No hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. Wróciłam z weekendu, byłam nad morzem. No i tak w sumie usiadłam dzisiaj rano i stwierdziłam, że przywitaj się, żwirek.
Dzień dobry.
W tym tygodniu zobaczycie taki odcinek, w którym pokażę Wam dzień po dniu, jak wygląda po prostu cały mój tydzień tutaj na wsi. Ale zaczniemy od soboty, gdzie właśnie pojechałam nad morze. Czyli zaczniemy w sobotę i skończymy dokładnie ostatni dzień, ostatnią scenę sobie nagram w sobotę. Więc sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie, bo nigdy niczego takiego nie robiłam. Taki daily vloguś, ale <laughs> skondensowany maksymalnie dzień po dniu w jednym odcinku, w niedzielnym, który właśnie dzisiaj oglądacie. Także miłego oglądania. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Dotarłyśmy. Pogoda nie rozpieszcza! No tak, pogoda zdecydowanie nas nie rozpieszczała, ale jak już z moją koleżanką, Agnieszką, postanowiłyśmy, że pojedziemy się zresetować nad nasze piękne polskie morze, to nic nie było w stanie nas zatrzymać.
Soul searching, fall apart. Tunnel vision, hiding in the dark.
Nic się nie dzieje.
Nuda, nic.
W ogóle brak akcji. W prawo patrzę, nic.
Patrzę.
W lewo.
Nic.
No może trochę więcej w lewo, ale też się nic nie dzieje. Nuda, pani, nuda.
Nuda. Na całe szczęście kolejny dzień przywitał nas zupełnie inaczej. Cicho, spokojnie i bardzo słonecznie. Ja i morze. Przyszłyśmy sobie z Agą z rana na kawkę i herbatę. Wczoraj to w ogóle nie szło nic, kompletnie. Nic nie szło zrobić, ani powiedzieć, ani... Ale i tak byłyśmy dzielne. Chodziłyśmy dwa razy, nie? Po plaży.
Oczywiście, że tak, bo pogoda nam nie była w ogóle straszna.
A dzisiaj to jest upał.
Super jest dzisiaj.
Dzisiaj byśmy mogły odegrać tą scenkę z rejsu.
No, bo tak.
No.
Możemy to odtworzyć.
Tak, bo jest taki spokój, cisza, nie? Ja się zaraz rozbieram, bo mi jest gorąco. Uwielbiam polskie morze poza sezonem. Po prostu uwielbiam.
Smacznej kawusi. Tak jak mieszkam teraz na wsi, to z przyjemnością w tą drugą stronę sobie wyrywam się. I tak do takich, żeby patrzeć na ludzi. <laughs> No, sprawia mi to przyjemność. Wcześniej jak mieszkałam w mieście, a tylko uciekałam na wieś, to wybierałam sobie takie miejsca na wypad gdzieś tam też takie odludzie, najlepiej jak nikogo nie ma. A teraz nie, fajnie tak z kimś pogadać, sobie popatrzeć. Trochę szumu fal, trochę gwary. No i jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Trzeba było wracać do poniedziałkowych obowiązków. To już trzeci sezon, jesienno-zimowy, jaki spędzam tutaj na wsi. Mieszkam tutaj i pracuję, więc czasem czuję potrzebę zmienić otoczenie, choćby na chwilę. Bo ja kocham to moje miejsce, całą jego ciszę i rytm natury, ale praca i życie w jednym miejscu to jest zupełnie inna kwestia. Dlatego takie krótkie wyjazdy działają jak mały reset dla głowy i dla serca. Moi drodzy, dzisiaj Maciej ma urodziny. I jak przyjedzie, to mam zamiar go zgarnąć na jakieś świętowanie i zgarnąć go, żeby się nie ubierał w te <laughs> swoje pepkowe dresy obskurne i żeby chociaż jeden dzień spędzić inaczej niż w tych wszystkich robotach, nie? Ja no się śmieję oczywiście, ale no troszeczkę tak jest. Biurko przestawiłam sobie i teraz mam widok tutaj na okno, w sensie na Wisłę i w ogóle na liście, na złotą jesień. I oczywiście się zastanawiam, jak ja mogłam wcześniej mieć taki układ, że gdziekolwiek nie spojrzałam i nie siedziałam, to patrzyłam albo na telewizor, albo patrzyłam na ścianę w tamtym wypadku, bo tam było biurko. No i teraz gdziekolwiek nie siedzę, no to patrzę sobie właśnie w okno. Jest super. Postawiłam sobie kwiatki, kupiłam paprotkę, dostałam kwiatek od mojej mamy, no i zaczynam pomalutku zazieleniać w środku, bo nie miałam żadnych jeszcze kwiatków w środku i cały czas czekałam na to, że jak będę już tam, to będę kupować takie zielone, prawdziwe kwiaty do domu, ale <laughs> może nie doczekam, <laughs> więc kupiłam sobie paprotkę. Ogólnie, jak wiecie, to ja się tak jedną nogą wychowałam na tej wsi, ale takich widoków kiedyś nie było tak, że były takie pastwiska i było jakoś dużo tych krów. Były małe gospodarstwa, tak jak moich dziadków na przykład, i tam mieliśmy po prostu kilka krów i one zawsze były na łące i sąsiadów Ale leci chmara. I sąsiadów krówki też były na łące. Więc teraz jak jest taki widok i tu zaraz za oknem, przed moim domem, no to ciężko by było się tym jakoś nie ekscytować. A teraz...
Muszę szybko posadzić truskawki, które rozmnożyłam w tym roku, bo działam według zasady pi razy oko i pi razy drzwi. Natomiast <gasps> Maciej przyjechał. O, do konia. <laughs> No to się skończyło moje pi razy oko i pi razy drzwi. Tak myślałam tutaj trzy rzędy, tak. Jest okej?
Tak. Tak, poza tym wiesz co, tu nie jest nie wiadomo jak. Jak będą nawet na gęsto, tak?
Tak.
Bo te ścieżki się zostawia, żeby było gdzie chodzić.
No.
A tu w razie czego, to przecież można zrobić, nie musisz nie wiadomo jak. Bierzesz, dajesz nogę, jakoś tam włożysz i wyzbierasz. Niech będą gęsto.
Czyli może być pi razy oko? Słuchaj, bo dzisiaj masz urodziny.
No.
Ja już powiedziałam, bo widzę, że masz urodziny. Na pewno będą ci składać życzenia.
No.
I powiedziałam, że na pewno, <laughs> że na pewno dzisiaj nie będzie.
Tak? I to... Szeryf, słyszysz?
Na pewno dzisiaj nie będziesz w dresach Pepkusia i na pewno coś jakoś fajnie spędzimy dzień.
Dzisiaj mam luksusy.
A
Dzisiaj mam luksusowe dresy.
<laughs> dawaj truskawki. Nie no, coś porobimy fajnego, nie?
Dzisiaj jestem na galowo. Tak, w ogrodzie. Dzisiaj z okazji urodzin ogród, a nie remont.
A co tu się dzieje?
Kawka!
Co tu się dzieje?
Chodź na wyjątkową kawkę urodzinową.
Wyjątkową?
<laughs> Tak. O. Siodaj. Chciałeś tutaj usiąść?
Obojętne.
No.
Czy widać moje nowe kaloszki?
Aha. O matko.
Ojku.
Właśnie szeryf, bo odstawiłam na chwilę tackę, żeby postawić kamerę i szeryf dorwał mi się, sprawdził, czy dobre, no.
Sprawdził, czy dobre?
No i jak już nieraz podkreślam u siebie na kanale, właśnie ta codzienność jest najważniejsza. Te zwykłe dni, które potrafią być piękne, jeśli tylko da się im szansę. To, że potrafimy celebrować małe, wielkie chwile, że jest z kim wypić kawę urodzinową, pośmiać się, porozmawiać i bez presji robić w tym dniu dokładnie to, na co ma się ochotę. Mała przerwa z koktajlem, ale to nie taki byle jaki koktajl, wam powiem. Ojej, no jakie przyjemne słoneczko. No, Akira, nie, to nie dla ciebie. To jest koktajl ze świeżo zebranych truskawek i ze świeżo zebranych poziomek. A jest końcówka października. <laughs> I to jest normalnie, powiem wam, obłęd wciapki. Mam taką jedną odmianę truskawek, one o tym powtarzającym się owocowaniu. I nie sądziłam, mało ich jest, bo to nie jest tak, że to są takie plony jak w sezonie. Co trzeci dzień może taką szklankę, powiedzmy, tych truskawek i tych poziomek. No ale jest? Jest. Zapach lata. Wbrew pozorom to wcale nie jest takie łatwe, bo codzienność, choć piękna, bywa też przecież monotonna, pracowita i czasem taka wyczerpująca. Ale z biegiem czasu nauczyłam się w tym wszystkim łapać te krótkie, dobre chwile. I właśnie nimi się karmię.
W tym tygodniu czerpałam z jesieni pełnymi garściami. Była piękna, taka prawdziwa, złota polska jesień. Taka, przy której chce się wyjść z domu, popracować w ogrodzie lub poszukać grzybów. No i wstać na wschód słońca i po prostu być. Ale tu ładnie. Czekam na wschód. O tym mroźnym poranku. Dzisiaj taki malutki, malutki. Akira, nie szczekaj, nie szczekaj. Chodź tutaj, chodź. Dzisiaj taki malutki, malutki przymrozek znowu był. To już drugi raz. Ale nadal nie mam włączonego ogrzewania. Dobry, cześć! <laughs> Dzień dobry!
Dobry!
No, fajne w porankach, jesiennych porankach fajne jest to, że w końcu zdążam na wschód słońca. Nawet przed czasem, bo latem to nie wiem, może z raz mi się udało. A teraz udaje mi się. Dzień dobry. O tak. Zrobiłam sobie kawkę, dzień kolejny. Dzień zaczynam zawsze od tego samego, czyli kawka. Chociaż ostatnio pilnuję się i najpierw jest woda, bądź też zaparzone dzień wcześniej siemię lniane, więc skłamałabym, gdybym powiedziała, że zaczynam od kawy. Ale szybko piję tą wodę, albo to siemię lniane i od razu później robię sobie kawę. <laughs> Jestem normalnym człowiekiem. No i tak, właśnie tak dzień zaczynam, czyli kolejny dzień. Biurko, zamówienia, praca. Później idę pakować i wszystko to, co najważniejsze, bo najważniejsze dla mnie jest to, co moje, czyli moja tutaj jakby praca związana z kanałem, z pakowaniem, z zamówieniami i z dzierganiem. To się stało dla mnie już w tym roku, mogę powiedzieć, najważniejsze. Ja myślę, że w ostatnim czasie naprawdę podejmuję bardzo dobre decyzje, tak mi się wydaje. Że może i tamten rok Nie był jakiś taki lekki, bo dosyć się nasiedziałam przy tym komputerze, przy tym wszystkim, było to takie obciążające, no ale trzeba to zrobić. Trzeba to zrobić, żeby wiedzieć, którą drogą pójść. To nie jest tak od razu, że ma się rozwiązanie i odpowiedzi w głowie na wszystkie pytania. Czyli na przykład dobrze, pójdę tą drogą i co będzie, to będzie. Jakby nie mam takiego charakteru. Ja muszę mieć wszystko, najpierw muszę tak nogą tak sobie posprawdzać, nie? Tak raz tutaj nogą, raz tam nogą, tak grunt wymacać i wtedy odważnie wchodzę już na taki, wiecie, stabilny grunt. No taka jestem, nie? Tak myślę, że to jest rozsądne. No. To tak jakby ktoś myślał, że jestem taka psiubziu w głowie i o, wyprowadziła się na wieś i w ogóle nic nie przemyślane i buja się z remontem i w ogóle nie wie co robi. <laughs> Nie. Ale tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy to na pewno są dobre. Takie jakieś takie żółte mocno pod tym. Pachną ładnie. No ja się tak znam na grzybach, znaczy no nie tyle, że się nie znam na grzybach, tylko jakoś tak o, boję się. Ja się boję i później nie chcę popełnić błędu. Jestem bardzo ostrożna, ale lepiej być takim, niż w ciemno coś ładować do garnka.
No maślaki, zajebiste.
Ty słuchaj, no bo ich jest tutaj dużo. Spójrz.
No ja wiem, no masz... No zbieraj maślaczki, bardzo... Ale zbieraj tylko te ładniejsze, te soczystsze, świeższe. Kapci nie zbieraj, nie się
To są maślaki. A ja nie poznałam, właśnie dlatego mi coś tak nie grało. Dlaczego? Bo ja maślaki to ja zawsze takie malutkie takie i one się tak świecą, wiecie, tak maślano się świecą. No dobra, no to zbieram te. Maślaczki, na na na. I ta reklamówka. Dobra. Teraz wy. Kuźwa, trzeba było nagrać, że się wchodzi. A tu drut kolczasty. Ja ryzykuję życiem. I pod napięciem linka na krowy. Jak taka krowa jestem. Ha, życie jest piękne, wam powiem. Przedostałam się, bo chciałam iść tutaj górą właśnie tym lasem. No, a propos takiej sytuacji, czasami jak włączam kamerę, to mi się przypominają jakieś wasze takie czasami pytania. Kasia, ty tak wiesz, tak sąsiedzi cię oglądają, nie masz takiej krępacji, że tam później, nie wiem, w kościele siedzicie w ławce. <laughs> Że swoje głupoty, o, no bo tam, że coś się pokazuje, no to normalna rzecz. No ale ja pokazuję dużo głupot. Bo poważna to ja zbyt nie jestem.
Tędy szliśmy? Znaczy mój ojciec zawsze mi się przypomina, jak tak coś robi, się skupia, to tak zęby wystawia, tak oczy mruży i jeszcze mu tak ślina zaczyna ciec. <laughs> Nie zastanawiam się nad tym i naprawdę nie ma to sensu. No już jestem jaka jestem, no nie zmienię tego. I nie ma co tutaj się blokować, nie ma co się zastanawiać, tripować, bo to nie dałoby nic, to by nic nie dało. Tyle, że grzybów uzbierała. No i są ogólnie grzyby, bo tam widziałam i kanie są i wiecie, no jakby... Tylko to są grzyby, które ja na pewno nie będę jeść, więc bez sensu, żebym je zbierała, tylko żeby zebrać. Idziemy zobaczyć tymczasem, jakie plony zerwał żwirek. No bo taka jest właśnie różnica pomiędzy tym, jak ja idę na grzyby, a jak idzie Maciej na grzyby. Oprócz tego oczywiście, że on jest cały mokry i zbierał grzyby w deszczu, no to tutaj mamy... Tam są co? Kurki?
Muchomorki.
Muchomorki. A tutaj są właśnie takie prawdziwki, czarne łebki. To są grzyby, które ja zawsze zbierałam, na których się znałam. I dlatego jak mam jakiekolwiek wątpliwości i coś jest innego niż właśnie te wymienione grzyby, to dzwonię do specjalisty, do pana Żwirka i on się zna na grzybach.
O Jezu, nie mogę się doczekać, nie? Jak będę go zaraz jadł ze schabowym.
No, tak, bo dzisiaj na obiad właśnie grzybki, schabowy i ziemniaczki.
Specjalnie tak.
Mamy sprzęt, mamy dwie taczki i idziemy do sąsiada po złoto.
Tak. Doigrałaś się.
<laughs>
Drugi dzień mnie atakuje, nie?
Dobra, mi chyba już starczy, bo ta taczka tego nie przeżyje, wiesz?
Nie jest, jakoś wczoraj było mokrzejsze. Mimo że później dopiero padało.
Mhm.
Do widzenia. Wyjechać ci?
Tak.
Na prostą?
Tak.
Wyjechać ci z garażu? Boże, co to za taczka, nie?
No, ona tego nie przeżyje chyba, wiesz?
Nie, tylko na prostą trzeba dobrze wyjechać. Nie, luźno, tylko że chrupie, chrupie jak marchewka.
Aha, to ja jadę.
Także masz po gwarancji, masz dowód, że nie woziłaś tylko liści.
Muchomorki są i moje grzybki są. Tak w zasadzie to sobie myślę, przy tej kawce będę się żegnać, bo w sumie, jak to się mówi, dzień po dniu szybko zleciał. Mamy koniec tygodnia. Tą kawusią się żegnam, ale to wiadomo, że jeszcze nie koniec, bo na pewno jeszcze będzie coś na koniec. Więc dziękuję Wam za ten cały tydzień tutaj na tym moim kanale, w tym moim wideowlogusiu. Jak zwykle, no co, za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Najlepsza temperatura do spania to 17 stopni. <laughs> W jakimś to filmie było, ale nie pamiętam w jakim.
A jeszcze z takich ciekawostek z tą babką, to powiem tak, bo ja dużo jeździłem też na wieś kiedyś.
Aha.
Pozdrawiam ciocię Krysię. U cioci Krysi to było duże gospodarstwo, tam było chyba z 15 hektarów, także tam od lat 80. był Bizon Warszawa, wiecie, ten teges, nie?
No. Pozdrawiamy ciocię Krysię, bo...
Tak, także tam to babki nie widziałem, ale dziadek z babcią mieli z kolei mniejsze gospodarstwo, takie 3-hektarowe.
No.
I tam jak dziadek kosił, ostrzył kosę, to widziałem, to kojarzę. I mógł mieć, siedział, miał taki swoje kącik, miał pieniek i tam właśnie odprawiał te swoje czynności, bo był kombatantem wojennym, miał nogę podczas wojny ranną, także niespecjalnie chodził, więc sobie tam z grubsza zawsze siedział.
Tak.
I tą kosę tam zawsze ostrzył. Może coś tą babką robił, tego nie pamiętam, ale zaraz za to powiem wam, co pamiętam doskonale. Pamiętam doskonale, jak brał kaczuszkę na rękę i ona mu zasypiała bez najmniejszego poruszenia, a za chwilę cała krew z kaczuszki na czerninę była w słoiku. Nie wiem, jak on to robił. W ogóle zero krzyku, pisku, niczego, po prostu dotknął, spała.
Mhm.
Nie miałem... Aha.
Kamień?
Kamień.
Aha. I właśnie po to jest ta, wiesz o tym, po tym jest ta babka do tego.
Nie miałem co. Aha. Rozumiem.
No. Tak. Wszystkim serdecznie dziękujemy za odpowiedzi, do czego był ten taki przyrząd, co w ostatnim odcinku, no nie wiedzieliśmy. Się okazuje, że chyba tylko my nie wiedzieliśmy, do czego ono służy. Jakie jaja, nie? No po prostu tam chyba, nie wiem, z 500 komentarzy. To jest babka, to jest babka.
Jaki z tego morał?
<laughs>
Nikt nie wie wszystkiego, nawet Smerf Ważniak. <laughs>
No, dokładnie, nie?
Patrz, słuchaj.
Ale dzięki wam oprawiliśmy starą kosę, wyprostowaliśmy ją na babce, <laughs> naostrzyliśmy.
Nie no, mówimy, jak mamy babkę, to oprawiamy kosę.
Tak.
Teraz ja chciałam.
Kończ waść wstydu oszczędź. Machasz kosą jak cepem.
Zostawiłam Macieja, mówię, dobra, ja mówię, to ja idę, na razie, nie? Odwróciłam się, a on mnie gonił, mówi, ja też. I zobaczcie, nie? Przed chwilą trzonek kupiony.
A nie zaiwaniłem w nic.
Nie, no, normalnie takie teraz właśnie rzeczy robią.
No.
50 zł na 2 minuty pracy.
<laughs> Nie, fakt, że tutaj mieliśmy niezłe chaszcze, ale nie wiem, czy to, bo kosa też nie aż taka najtępsza nie jest, nie?
Nie, no bez przesady, nie?
No. Urodzinowa praca, w nicość się obraca, idziemy.
No, mówiłam ci, że dzisiaj nic nie robimy.
No. Ale chciałem kosić.
Chciałeś mieć kosę?
Kosę chciałem, nie chciałem kosić.
I chciałeś wyprostować ją na babce. Nie udało się.
Nie, ale mam dwa połamane trzonki.